Ile razy w życiu miałeś taką sytuację, że nie zrobiłeś jakiejś rzeczy, bo bałeś się tego, co inni o tobie pomyślą? Też miałem kiedyś ten problem i poradziłem sobie z nim, dlatego powiem ci, w jaki sposób możesz sobie z tym poradzić. Zastanów się przede wszystkim, dlaczego przejmujesz się tym, co inni sobie o tobie pomyślą. Dlaczego inni mają mieć wpływ na ciebie? Czy żyjesz dla siebie, czy dla innych? Jeżeli żyjesz dla siebie, to powinieneś postępować zgodnie ze swoimi przekonaniami, a nie z tym. Nie powinieneś żyć dla innych i zastanawiać się, jeżeli zrobię daną rzecz, to co sobie o mnie ta osoba, której nawet nie znam, a nawet jeżeli znam, no to co sobie o mnie pomyśli? Bo to zauważ, że to jest to, co sobie o mnie dana osoba pomyśli. Nawet nie powie, tylko pomyśli. No bo tak to jest, że nawet się nie dowiesz o tym, co ta osoba myśli o tym, bo ci tego nie powie. Nawet jeżeli myśli o tobie źle, to będzie udawała przed tobą dobrego kolegę, a o nieznajomych to w ogóle szkoda mówić, bo my żyjemy w takim zamkniętym społeczeństwie, że osoby ze sobą nie rozmawiają i ja robię już takie rzeczy jak mycie nóg w metrze i żeby tam ktoś zareagował, coś do mnie powiedział, to musiałem pierwszy zagadać do nieznajomego, bo w takiej absurdalnej sytuacji nawet nikt pierwszy do mnie nie zagadywał, jedynie jakieś reakcje to były śmiech. No ale śmiech to jest przecież pozytywna reakcja. Jeżeli ktoś się z ciebie będzie śmiał, to dobrze, że mu poprawiłeś dzień, prawda? Ile razy miałeś taką sytuację, że zauważyłeś coś nietypowego, ktoś coś zrobił dziwnego i pomyślałeś sobie o tym? Co zrobiłeś w takiej sytuacji? Czy rozmyślałeś o tym do końca życia? No nie. Nawet prawdopodobnie tej osoby już nigdy więcej nie spotkałeś. I w twoim przypadku jest zupełnie tak samo. Jeżeli zrobisz coś dziwnego i ktoś sobie coś o tobie dziwnego pomyśli, to więcej tej osoby nie spotkasz. A nawet jak spotkasz, no to co? Ta osoba zapomni o tym za 2 minuty, bo każdy żyje swoim życiem i jeżeli coś zrobisz nietypowego, pomyśli sobie, o, ale głupek, to myśli tylko w tej danej chwili i zaraz o tym zapomina. Jeżeli ktoś myśli o tobie źle, no to co z tego? Przecież z tą osobą nie spędzasz całego życia, więc nie powinno cię to w żaden sposób interesować. Niech sobie myśli, nie powinieneś spędzać czasu z takimi ludźmi, którzy myślą o tobie źle, tylko którzy są dla ciebie wartościowi, od których możesz się uczyć. Co z tego, że dana osoba pomyślała o tobie, że jesteś głupi, nawet ciebie nie znając. Widziała cię przez minutę, czy tam przez jakiś okres czasu i nie wie tak naprawdę, jaką osobą ty jesteś. Ma tylko ten twój obraz, który widziała przez daną chwilę i tylko tyle. I jak ja sobie radzę z tym, co inni sobie o mnie pomyślą? Przede wszystkim tak, że wiem, że widzę daną osobę pierwszy i ostatni raz w życiu i nie muszę z nią spędzać całego życia. I tak samo ty możesz zrobić, jeżeli by się zdarzyło, <laughs> że nawet ktoś ci powie coś, czego się obawiasz, to nie musisz zwracać na to uwagi i spędzać z tą osobą czasu. A drugi mój sposób jest taki, że robię to, na co ja mam ochotę, a nie żyję dla innych i chcę być szczęśliwy dla siebie, a nie działać, bo na przykład mówi mi dana osoba, że no nie wiem, powinieneś pracować albo kończyć studia, a ja nie mam na to ochoty i byłbym nieszczęśliwy, kończył te studia i byłbym nieszczęśliwy ze sobą. No bez sensu całkowite, żyję dla siebie. To jest problem tej osoby, że jest egoistą i chce, żebym podążał za tym, co ona chce, a nie według własnych przekonań. No i trzecim i ostatnim punktem to jest to, że tak naprawdę nie wiem, o czym te osoby myślą, dopóki mi tego nie powiedzą, mogą myśleć, że właśnie jestem fajny albo głupi, ale i tak się prawdopodobnie tego nie dowiem nigdy, bo to zachowają tylko w swoich myślach. Jeśli ty masz problem z tym, co inni sobie ludzie o tobie myślą, to mam dla ciebie kurs, który przygotowałem. W tym kursie radzimy sobie między innymi z tym, co inni ludzie o nas myślą. Jest to zbiór 30 ćwiczeń do wykonania na ulicy, które zwiększą twoją pewność siebie. Pokonasz dzięki temu kursowi nieśmiałość, nauczysz się, o czym rozmawiać z kobietą, jak ją poderwać, pokażę ci wiele ćwiczeń. Jeżeli jesteś osobą, która nigdy nie rozmawiała z nieznajomymi na ulicy, czy już ma jakieś doświadczenie, to jest to zarówno kurs dla ciebie, bo są to bardzo proste ćwiczenia, jak i wymagające już pewnej pewności siebie. A dodatkowo pozostajemy w ciągłym kontakcie i możemy wymieniać wiadomości. Jeżeli miałbyś problemy z jakimś ćwiczeniem, nie wiedział, jak go wykonać lub coś innego stało ci na przeszkodzie, pozostajemy w ciągłym kontakcie. Link do moich szkoleń jest pod filmem. Możesz też skorzystać z pierwszego darmowego dnia, zobaczyć, jak te szkolenia wyglądają i jeżeli przekonasz się, że one są dla ciebie, to zapisać się na pełny kurs. A ode mnie to tyle. Napiszcie w komentarzu, o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć. No i do zobaczenia. Cześć!